Witam. Skrzynia biegów Władimirec T25. W tym odcinku chciałem Wam wskazać w samej skrzyni biegów, co gdzie występuje i jak po prostu diagnozować ewentualne usterki, a nawet naprawić. Na moim kanale znajdziecie filmy z budowy tej skrzyni, naprawy. Remontowałem w zimie taką skrzynię. Po półrocznej eksploatacji jestem bardzo zadowolony z pracy tej skrzyni. Pracuje cicho, bez żadnych zgrzytów, wyskakiwania biegów i innych historii, jakie działy się wcześniej. Sama skrzynia biegów, uważam, jest fajnie skonstruowana, gdyż mamy tu możliwość praktycznie wymontowania wszystkiego z jej wnętrza bez konieczności rozpoławiania tego ciągnika. Wystarczy tylko zdjąć te pokrywy podłogi i dostajemy się tutaj do dekla, zdejmujemy i mamy wszystko na wierzchu. Widzimy wszystkie tryba, w środku mechanizm różnicowy. Jest do tego bardzo fajny dostęp. Jest to, uważam, fajnie przemyślane. Zacznijmy sobie od samego początku, czyli od tego, że tutaj znajduje się za tą pokrywą sprzęgło przeciążeniowe. Jeżeli ciągnik nam stanie, nie jedzie do przodu, do tyłu, no to polecam to sprawdzić. Prawdopodobnie obrywa to sprzęgło i maszyna przestaje jechać. Kręci się tam wtedy wałek, nie przekazuje momentu obrotowego na skrzynię. Jeżeli biegi nam wyskakują, gdy sprzęgło jest puszczone, to tutaj mamy regulację. To jest bardzo częsta przyczyna też, że biegi wyskakują na skutek nieprawidłowej regulacji tej blokady. Tutaj jest taki wodzik blokujący wodziki biegów. Blokada biegów tu jest. I ona bardzo często jest źle wyregulowana bądź uszkodzona i te biegi wypadają. Pod tymi pokrywami znajdują się wodziki. Tutaj powinien być smar, olej, nie powinno być tam rdzy, wody i wodziki nie mogą być sklepane, bo to się wszystko zacina w korpusie. Wszystko musi delikatnie, lekko się przesuwać.
Tutaj jest pokrywa, pod którą znajdują się sprężyny i śruty wodzików, tak zwane zatrzaski. One odpowiadają za to, że lewarek czujemy biegi, jak wskakują, nie lata nam ten lewarek, nie jest luźny. Jeżeli nie czujemy, że ten bieg wskakuje, wybierania tych biegów, to tutaj mamy wyrobione te śruty i sprężyny. To też można sobie wtedy zdemontować tą pokrywę, wymienić to. Jeżeli chcemy wymontować blokadę biegów, to musimy zdjąć pokrywę, gdyż musimy wysunąć wybierak jej. I należy jeszcze wymontować rurkę i korpus tutaj rurki, gdyż nie wysuniemy tej blokady. Tutaj jest kołpak taki. Różne były wersje tych Władimirców. Było z tym albo bez, zależy czy wałek jest krótki czy długi. Tutaj montowało się koło pasowe i ciągnik współpracował z młocarnią. Znajduje się tutaj simmering, jeżeli nam cieknie tutaj, no to simmering jest do wymiany. Jest tutaj nakrętka regulacyjna rewersu. Podkładkami się reguluje. Tutaj jest dekiel łożyska z nakrętką regulacji kół. Koła nie powinny mieć luzu. Jeżeli koła mają luz, regulujemy tymi nakrętkami po dwóch stronach mamy te dekle. Tutaj mamy korek wlewu oleju i korek kontrolny znajduje się z drugiej strony. Tutaj mamy korek spustowy. Jeżeli skrzynia głośno pracuje, to znaczy są zgrzyty, przeskakiwanie tych kół, no to świadczy, że są luzy. Bądź już nawet mogą być wyrwane zęby na kołach zębatych. Tak naprawdę stan techniczny skrzyni biegów najlepiej jest sprawdzić po czystości oleju. Jeżeli macie w oleju opiłki bądź jakieś już wyrwane elementy, no to polecam sprawdzić sobie, zaglądnąć do skrzyni, gdyż naprawdę może to narobić większego zła. Przejdziemy teraz na drugą stronę. Po drugiej stronie również znajduje się pokrywa wodzików, pod którą są wodziki. I tak i z tamtej strony powinien być tu smar bądź olej. Nie powinno być wody, rdzy i innych paprochów.
Tutaj znajduje się ogranicznik pracy sprzęgła. Jest to bardzo ważna sprawa. Na moim kanale znajdziecie film z regulacji sprzęgła. Jest tam pokazane wszystko, jak to ma być wyregulowane. Nie może być takiej sytuacji, że macie sprzęgło puszczone i macie w tej pozycji. Świadczy to już o nieprawidłowej regulacji blokady biegów i samego sprzęgła. O, tak to ma pracować. Całkowite wciśnięcie pedału do oporu ogranicznik. Ciągnik wysprzęgla i idzie do góry. Tu są pokrywy tych łożysk, wałków i są nakrętki regulacyjne kół. I tutaj jest kolejna pokrywa dolnego wałka i też są podkładki regulacyjne. Tu jest korek kontrolny poziomu oleju. Odkręcamy na równym podłożu, ma się wylać olej, jest prawidłowy poziom. U góry znajduje się wybierak. U mnie jest przerobiony na 3 dźwignie, dodatkowo z rewersem przy kierownicy. Takie rozwiązanie sobie zrobiłem. Jest to bardzo dobra sprawa. Na kanale znajdziecie film instruktażowy, jak coś takiego sobie wykonać, jak przerobić skrzynię, tak aby przełączać między przełożeniami z zakresu pierwszego, a przełożeniami z zakresu drugiego. Jest to fajna sprawa. Polecam sobie coś takiego wykonać, jeżeli kogoś interesuje. Skrzynia jest według mnie fajnie zaprojektowana, tak jak powiedziałem, i dobrze wyregulowana. Naprawdę spełnia swoją funkcję. Dzięki za uwagę. Zachęcam do subskrypcji. Będzie można na bieżąco otrzymywać powiadomienia o nowych filmach na temat tego ciągnika. Będę tutaj robił jeszcze różne modyfikacje, tylko na razie blokuje mnie czas. Pozdrawiam wszystkich pracujących na tych ciągnikach, jak i nie. Trzymajcie się. Cześć.